Dzień dobry Państwu, dzisiaj jest sobota. Witam Was serdecznie. Pozdrawiam też wszystkich. Andrzeja pozdrawiam, Gabrielę, Bałko pozdrawiam, czy jakoś tam, ale pozdrawiam. Co było wczoraj o 18 na Żółtańcach z pieskiem. Pozdrawiam serdecznie. Przecież dzisiaj mamy sobotę, 14. Ale jest upał. Na minometrze na rowerze pokazało 40 stopni normalnie, niewiarygodne. Chcecie zobaczyć? Sprawdzę, czy może jeszcze zobaczyć. Dużo, co nie? Piszcie te komentarze, proszę do mnie pisać. Przecież to nic nie kosztuje, za darmo. Pokażę wam jeszcze z drugiej strony. Zobaczcie, jakie chmury są, ale nie będzie z nich padać. Tu jesteśmy blisko ścieżki rowerowej. Pięknie tu jest. Tu można sobie też podpoczywać cichutko. Nie trzeba jechać na plażę. Chwilkę sobie postać, pospominać. Tu jest też fajnie. I z drugiej strony tam pojechać na łąki, popatrzeć. Bardzo fajnie tu jest. Ja polecam. I pozdrawiam jeszcze raz Gabrielę i Andrzeja. Mogę ten film do Was dać normalnie i możecie sobie wrzucić na swojego Facebooka. Pozwalam. Bardzo piękny film. Przelecę tak delikatnie. Teraz nie ma słońca. Taki wiaterek wieje, popatrzcie. Słyszycie może szum wiaterka? Tak jakby szum wody wsłuchać nad morzu było. Nad morzem. Można wrzucić ten filmek, a można mój głos wyciąć z tego filmu i nie będzie filmu. Nie będzie głosu, tylko będzie muzyka. Mam troszeczkę przybliżę, bo to będzie w HD, nie w 4K. Zobaczcie. I możecie wrzucić na swój film, na swój profil. Pozwalam. No to pozdrawiam wszystkich serdecznie te osoby. Cześć.